Joanna Kulmowa. Marzenia. Ja nie lubię chodzić do szkoły. Choć nic nie ma we mnie z lenia. Ja nie lubię chodzić do szkoły, bo w tornistrze się nie mieszczą marzenia. W szkole jest wielki porządek. Nikt nie trzyma pod ławką marzeń. Muszę zostawić je w domu, pod stołem albo w jakiejś szparze. A one przez ten czas rosną. Odbywają samotne podróże. I kiedy wracam ze szkoły, za dalekie są i na mnie za duże.